W internecie pojawiły się kolejne informacje na temat współpracy oraz możliwego skina, jaki trafi w kolejnym sezonie czwartym i może nawet pojawi się w kolejnym karnecie. Poruszymy sobie temat samego karnetu na nowy sezon oraz przedstawię wam kilka fajnych nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z nowości z sezonu czwartego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, kilka dni temu minęła połowa obecnego sezonu trzeciego, przez co przygotowałem dla was odcinek z wszystkimi nowościami, które znamy w temacie już tego kolejnego, a właśnie mamy nowe informacje. Zanim jednak do nich przejdziemy, mam dla was jedną dość ciekawą informację, która dotyczy pewnych możliwych współprac, jakie będą mogły pojawić się w Fortnite w niedalekiej przyszłości, a cały ten temat podał nam leaker Hypex. Możemy się tam dowiedzieć, że twórcy Life is Strange oraz ASDF Movie wyrazili zainteresowanie współpracą z Fortnite'em, a dla potwierdzenia tego tematu mamy dwa zrzuty ekranów z wpisami, które zostały zamieszczone na Twitterze i macie je teraz na ekranie. Co ważne, widzowie, pamiętajcie, że w tym wypadku mamy sytuację, w której to jakieś dane gry chcą współpracy z Fortnite'em, więc na ten moment musieliby się oni po prostu dogadać, a takie coś może trwać od kilku tygodni do nawet kilku następnych miesięcy. Tak więc nie jestem w stanie wam powiedzieć, kiedy możemy spodziewać się pierwszych informacji w tych tematach, ale mogę was uspokoić i powiedzieć, że mogą się one pojawić i jeżeli coś się pojawi, to ja jak zawsze będę was o tym informował. Kolejny temat, jakiego sobie dzisiaj poruszymy, dotyczy niczego innego jak nowego sezonu czwartego, ponieważ w ostatnich dniach otrzymaliśmy kilka dodatkowych informacji, które dotyczą, co ciekawe, pewnej współpracy oraz karnetu, jaki tam się ogólnie pojawi. Na początku zaczniemy sobie od tematu współpracy i jak jeszcze nie pamiętacie, to zaraz na start sezonu leaker Hypex poinformował nas o możliwej współpracy pomiędzy Fortnite'em, Deadpoolem oraz Wolverinem i podał nam, dlaczego może się ona pojawić. Mogliśmy się wtedy dowiedzieć, że Epic Games przerabia obecnie mityczny przedmiot, czyli szpony Wolverina, specjalnie dla kolejnego sezonu czwartego i dodał on, że zwykle próbują ponownie wydać stare kolaboracje karnetowe z alternatywnymi strojami i wyglądem. Jak się okazuje, widzowie, w ostatnich dniach otrzymaliśmy takie, można powiedzieć, małe potwierdzenie tego wszystkiego, która można nawet powiedzieć, że potwierdza nam ten temat, a wszystko to zostało podane przez leakera Shina w tym poście tutaj. Możemy tam przeczytać, że aktorzy grający Deadpoola i Wolverina są obecnie w trasie prasowej promującej nowy film i wygląda na to, że spotykają się także z twórcami treści Fortnite'a, co widać na zdjęciu tutaj i samo zdjęcie macie też na ekranie.
Jeżeli spojrzymy sobie nawet na zdjęcie w tle, to możemy zobaczyć Fortnite na trybie reaktywacji z ustawionym skinem Deadpoola i leaker ten dodaje jeszcze, że czy wkrótce otrzymamy taką współpracę Fortnite'a z Deadpoolem i na tym się to kończy. Jak widać, są już to kolejne informacje dotyczące tej współpracy i może rzeczywiście jest to dobry trop, ale na teraz niestety nic nie zostało potwierdzone i szczegóły w tym temacie będziemy poznawać, gdy będzie bliżej do jego wprowadzenia. Mimo to, jeżeli pojawi się w Fortnite, to spodziewajcie się, że skiny z tej współpracy trafią albo do sklepu za fałdolce, albo do karnetu, dostaniemy nowego mityka Wolverina, powinny pojawić się nagrody jak przy każdej współpracy oraz sporo nowości. Ja sam z chęcią zobaczyłbym te postacie w Fortnite, a najbardziej chciałbym je zobaczyć w karnecie bojowym, ponieważ skiny, które tam trafiają, mają potem przykładowo swoje przedmioty na wyspie i moim zdaniem byłoby to najlepsze miejsce dla tych postaci. A skoro mówimy tutaj o karnecie bojowym, to sobie przy nim, kochani, pozostańmy, ponieważ jak dobrze wiecie, nowy sezon startuje już w kolejnym miesiącu, co oznacza, że już w tym teraz jesteście w stanie skorzystać z bardzo ciekawego sposobu na tańszy karnet bojowy. Chodzi tutaj oczywiście o sposób, w którym możecie zdobyć taniej karnet bojowy oraz fałdolce na swoje konto i cały ten sposób jest powiązany z ekipą Fortnite i od razu zaznaczę, że nie jest to darmowy karnet, tylko sposób na tańsze jego zdobycie. Dodam jeszcze, że jest on przeznaczony tylko dla osób, które w tym sezonie nie odebrały jeszcze karnetu bojowego z ekipy Fortnite, czyli nie miały aktywnej ekipy przez ani jeden dzień w obecnym sezonie, ponieważ bez tego się to po prostu nie sprawdzi. A więc tak, jeżeli nie mieliście jeszcze ekipy Fortnite, to jeżeli zakupicie ją po 16 lipca, to z miejsca otrzymacie karnet tego sezonu albo fałdolce, jeżeli go macie, skina i jego przedmioty, dodatkowe 1000 fałdolców oraz inne bonusy. Co ważne w tym wszystkim, widzowie, ekipa jest ważna przez 30 dni i to, co dzieje się w tych 30 dniach, wam tam przysługuje, więc skoro do gry w tym czasie trafi jeszcze jeden kolejny sezon, to również powinniście otrzymać karnet z tej jednej ekipy Fortnite. Oznaczałoby to jednocześnie, że płacąc lekko ponad 42 zł, czyli o 5 zł więcej niż 1000 fałdolców, dostajecie dwa karnety bojowe, czyli 2000 fałdolców, dodatkowe 1000 fałdolców, dwa skiny i ich przedmioty oraz wszystkie pozostałe bonusy z ekipy. Tak więc polecam sobie z tego skorzystać, jeżeli jeszcze do tej pory nie mieliście ekipy, bo warto i pamiętajcie, że sposób ten działa tylko raz na dwa sezony, bo teraz odbierzecie karnet na kolejny, więc w kolejnym już z tego nie skorzystacie. A co do samego karnetu sezonu czwartego, to tak jak już mówiłem ostatnio, obecnie nie znamy jego skinów i nie wiemy jeszcze, co tam się pojawi i wiemy jedynie tyle, że skiny wymienione wcześniej mogą się tam pojawić i inne postacie Marvela, ale to dopiero zobaczymy i polecam sobie zobaczyć ten odcinek tutaj.
Ostatni temat, jakiego sobie dzisiaj poruszymy, to można powiedzieć mała aktualizacja niedawnego tematu, jakiego przedstawiałem wam na kanale, a chodzi tutaj oczywiście o powrót Fortnite'a na telefony, bo właśnie otrzymaliśmy kolejne ważne szczegóły. Osoby, które jeszcze nie pamiętają, to Fortnite od ostatniego czasu pracuje nad wydaniem aplikacji Epic Games w sklepie iOS i dzięki wprowadzeniu tej aplikacji gracze będą mogli później zainstalować sobie Fortnite'a na swój telefon. W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że aplikacja ta została przesłana do Apple'a w celu weryfikacji przed udostępnieniem i była to dobra informacja dla nas, bo wiedzieliśmy dzięki temu, że Fortnite przygotował już sporo rzeczy w całym tym temacie. Jednakże już następnego dnia firma Apple odrzuciła aplikację od Epica, na co Epic od razu zareagował i zgłosił tę sprawę do Komisji Europejskiej i kochani, właśnie otrzymaliśmy informację, która była dla nas chyba najważniejsza jak do tej pory. A mianowicie jeszcze tego samego dnia aplikacja ta została przez nich zaakceptowana, co oznacza, że Fortnite na telefony powróci już na 100%, o czym dali nam znać nawet leakerzy, a wszystko to wydarzy się w kolejnych miesiącach. Osobiście stawiam, że premiera Fortnite na telefony wydarzy się jakoś w kolejnym lub jeszcze następnym sezonie, ale na takie szczegóły musimy sobie jeszcze poczekać i nie mogę się już doczekać jego wydania, bo sam posiadam telefon z systemem iOS. A jeżeli ktokolwiek z Was chce na kanale kolejne odcinki na temat nowego sezonu czwartego, nowości i nadchodzących zmian, to zostawcie pod tym filmem łapkę i komentarz sezon czwarty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki oto odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!